Nie nazywaj tego wolnością. Jeśli musisz prosić o pozwolenie, żeby żyć.
Witaj w epoce, gdzie wolność to baner w kredycie, a marzenia zamienili na raty w tabelce Excela. Chcesz domu? Podpisz wyrok, bank da ci klucze, ale nie mów, że twój, gdy płacisz mu 30 lat życia. Tu niewolnik nie ma łańcuchów, ma karty kredytowe. Nie stoi w polu, stoi w korku przed korpo zamiast pana. Ma opiekuna finansowego zamiast batów, ma monity z działu windykacji. Mają twój adres, twój czas, twój PESEL i twoje plany. Twoje życie w archiwach chmury, dane ważniejsze niż czyny. To nie Orwell, ziomek, to jest Excel i leasing. Nowoczesna niewola, bez krat, bez strażników, bez pytań. To nie wolność, tylko elegancki rodzaj klatki. System nie musi cię więzić, wystarczy, że karmi. Sprzedali komfort jako namiastkę prawdy, a ty podpisałeś cyrograf ratami. To nie wolność, tylko elegancki rodzaj klatki. System nie musi cię więzić, wystarczy, że karmi. Sprzedali komfort jako namiastkę prawdy, a ty podpisałeś cyrograf ratami. BlackRock, Vanguard, nie znasz, a oni znają ciebie. Wiedzą, co jest, gdzie mieszkasz, co kupisz jutro w sieci. Nie potrzebują czołgów, nie muszą strzelać w tłum, bo mają akcje mediów, fabryk twoich snów. Kontrola nie przychodzi już w mundurze i kajdankach, ona przychodzi w kampanii z uśmiechem na billboardach. Bądź sobą, mówi system, ale pod jego warunkami. Masz wybór między szmatą a szmatą w dwóch różnych reklamach. W telewizji konflikty, w bilansach spokój, w gazetach demokracja, w kartotekach podbój. Pieniądz stworzył teatr, a ty kupiłeś bilety i klaszczesz tym, co odebrali ci marzenia, zanim je miałeś. To czas niewolników, tylko nikt nie nazywa tego niewolą, bo jak nazwać kajdany, które sam wybierasz z wolną wolą? Iluzja wolności podpisywana co miesiąc przelewem. Myślisz, że żyjesz, dopóki nie policzysz, ile kosztuje życie. Chcesz być wolny, musisz odzyskać język, bo zanim ograniczą ci myśli, ograniczą znaczenie słów. Własność, wolność, prawda, człowiek. Dziś to tylko slogany w folderach fundacji. Nie pytaj, kto rządzi, pytaj, kto definiuje słowa, bo dopóki nie rozumiesz języka, nie rozumiesz kajdan. Tu nie chodzi o bunt, tylko o świadomość, bo system nie boi się krzyku, boi się zrozumienia. Więc jeśli masz głos, użyj go jak broni, nie jak zabawki. Nie lajkuj, tylko rozum, nie powtarzaj pytań, bo niewolnik, który wie, że jest niewolnikiem, to pierwszy krok do tego, żeby nim przestał być. To nie wolność, to iluzja zapakowana w raty. Nie system nas więzi, tylko komfort i narrację. Nie pytaj, kto ma władzę, pytaj, kto cię nauczył nie pytać. Ratami! To nie wolność, to iluzja zapakowana w raty. Nie system nas więzi, tylko komfort i narrację. Nie pytaj, kto ma władzę, pytaj, kto cię nauczył nie pytać. Ratami!